T K N dwadzieścia cztery kropka P L z Kamilem Szlęzakiem spotykamy się w miejscu nieprzypadkowym, bo na parkingu przy obwodnicy Końskich, tuż przy zjeździe do miejscowości Kornica, w miejscu nieprzypadkowym, bo już tu w sobotę odbędzie się pewne wydarzenie. Jakie wydarzenie, Kamil?
Dokładnie tak. Już tą sobotę o godzinie osiemnastej trzydzieści razem z Koneckim Motopingik oraz Nocna Jazda Końskie planujemy wydarzenie, czyli spot e, organizowany e, dla tak naprawdę piesków.
Mhm. Spotów już kilka organizowaliście, kilka spotów było, ale nie takich, ten będzie wyjątkowy.
E, tak, dokładnie. Ten spot będzie wyjątkowy ze względu na to, że wpadliśmy na pomysł, aby naszą pasję połączyć z czymś pożytecznym i, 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 i na pewno pomocnym dla kogoś. Mm, Wpadliśmy na pomysł, aby połączyć to z akcją zbiórki karmy dla mm, psów. E, Współpracujemy e, ze Stowarzyszeniem Aport, które zajmuje się e, mm, pieskami na naszym rejonie, e, psiakami, które e, przyjmują ciepło oni oraz ich wolontariusze. Oni zajmują się mm, e, ich e, opieką, e, pomagają e, zawozić sobie te pieski do weterynarzy, czyli zajmują się też leczeniem, no i oczywiście dokarmiają je.
Mhm. Spot nocny, bo rozpoczynacie o godzinie osiemnastej trzydzieści. Dlaczego nocny spot?
Dokładnie tak. E, Chcemy wdrożyć coś nowego u nas w mieście, coś, czego jeszcze nie było. Mała zmiana od spotów weekendowych, które zwykle organizowaliśmy w niedzielę. Postanowiliśmy, że zrobimy e, coś w sobotę wieczorem, coś, co będzie takim motorem, mam nadzieję, napędowym, co pomoże nam e, organizować takie spoty częściej. Po prostu wychodzimy z inicy- z inicjatywą, aby coś ciekawego działo się w naszym mieście w sobotę wieczorem.
Mhm. Kto tutaj może przybyć, kto może przyjechać? Każdy użytkownik tak naprawdę pojazdów mechanicznych?
Dokładnie, tak naprawdę każdy użytkownik pojazdów, każdy tak naprawdę w zasadzie na e, różnorakim sprzęcie, nawet na deskorolce, jeżeli przywiezie tylko ze sobą troszkę karmy dla aportu, to jak najbardziej zapraszamy.
Mhm. Karma, którą zbieracie, to może być każdy rodzaj karmy, czy, czy jakiś specyficzny rodzaj karmy? Jak to jest?
Ze względu na to, że zwierzątka, którym zajmuje się aport, e, no, są już, mm, są bardzo mocno pokrzywdzone przez los lub też przez drugiego człowieka. E, Niestety nie mogą spożywać takiej normalnej, zwykłej, jak to się mówi, karmy marketowej. E, Muszą mm, mieć swoje specjalistyczne żywienie. Takie żywienie też jest jak najbardziej dostępne u nas w Końskich. Jeżeli chodzi o punkty dostępowe, e, można zakupić je w sklepie Budopar w Końskich, chociażby nawet również w sklepie zoologicznym przy Targowicy Miejskiej. Także jak najbardziej takie produkty są e, dostępne. Jeżeli chodzi o firmy produktów, e, mamy je podane w wydarzeniu na ostatnim poście. E, Dokładnie wszystko jest opisane, jakie firmy, gdzie do, można sobie to zdobyć. E, W razie czego, gdyby była taka sytuacja, że ktoś chce do nas przyjechać z zewnątrz, czyli spoza terenu Końskich, jak najbardziej myślę, że też by nie będzie miał problemu z organizacją takiej lepszej karmy, ze względu na to, że wystarczy po prostu zapytać obsługę sklepu o tą taką lepszej jakości.
Mhm. Karma tylko dla psów, czy, czy dla kotów również będzie przyjmowana?
Karma dla kotów jak najbardziej również będzie przyjmowana. Biorę też pod uwagę to, że część osób na pewno przywiezie mm, taką zwykłą karmę. E, także z tą też na pewno będziemy mieli co zrobić, więc w zasadzie apel do Was o to, aby przewozić tą lepszej jakości karmę, aczkolwiek jeżeli przywieziecie tą troszkę zwyklejszą, nie będzie żadnego problemu, bo też mamy co z tym zrobić.
Co na spocie planujecie robić? Jak to wydarzenie będzie wyglądać?
No na spocie generalnie planujemy się dobrze bawić.
No to jeszcze raz, Kamilu, proszę o zaproszenie dla wszystkich, którzy chcieliby przybyć na to sobotnie wydarzenie.
W imieniu Koneckiego Motopikniku i Nocnej Jazdy Końskiej serdecznie zapraszamy wszystkich pasjonatów motoryzacji na nasz spot sobotni, obwodnica, parking, ulica Warszawska, sobota, godzina osiemnasta trzydzieści.
Warto przybyć, bo zbieramy na szczytny cel, karmę dla zwierzaków z Fundacji Aport. Jeszcze raz, sobota osiemnasta trzydzieści, serdecznie zapraszamy.